Witam, witam serdecznie. Dzisiaj trzy zachowania kobiet, które powodują, że przestajesz czuć się pewny siebie, masz niską samoocenę i stajesz się totalnie nieatrakcyjny dla siebie, dla kobiet, po prostu przestajesz być męski. Przekonaj się sam, co to są za trzy zachowania kobiet. Na końcu tego filmu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę. Zachowanie numer jeden, tak? To często zachowanie, gdzie kobieta uważa, tym bardziej często w związku to pokazuje dziewczyna, że ona ma zawsze rację. Że ona zawsze uważa, że racja jest po jej stronie. Rozmawialiście na jakiś temat, wczoraj ci mówiła, załóżmy, że jej koleżanka z nią rozmawiała o wakacjach, a dzisiaj rozmawiacie i ona mówi, że takiej sytuacji nie było i że ty się pomyliłeś i jak w ogóle możesz jej wpierać, że ona ze swoją koleżanką rozmawiała na temat wakacji czy nowej pracy. Oczywiście podaję tutaj przykład taki wymyślony na poczekaniu. Równie dobrze to może być sytuacja, gdzie ona się z tobą kłóci, bo oczywiście zarzuca tobie, że jej powiedziałeś, że chce się od rodziców wyprowadzić, a ty jej powiedziałeś, że przecież nic takiego nie mówiłaś. A ona ci wpiera, no przecież ci mówiłam tydzień temu. Oczywiście często kobieta nagina logikę do swoich emocji i nie przyzna ci racji tylko dlatego, bo czuje inaczej. I to nie ty jesteś dziwny, to nie ty jesteś po prostu tutaj facetem, który ma problemy z pamięcią czy z logiką, tylko to jest wina dziewczyny, która nie potrafi ci przyznać racji odnośnie tego, co mówiła wcześniej. I kobiety wiele razy robią tego typu problemy facetom w związkach, wypominają ci różne rzeczy, których często nie powiedziałeś. Ona na przykład ci może wypominać, że na początku jak ją poznałeś, to ci mówiła, że nie chcę słyszeć o twojej byłej, a nic takiego nie mówiła. Albo ci wypomina, że ty mówiłeś na temat swojej byłej, a nic nie mówiłeś. Więc jeśli kobieta nie kojarzy relacje z tobą z dobrymi emocjami, tylko pojawia się zbyt dużo toksyczności, problematyczności, ona sama będzie naginać swoją logikę do tutaj swoich prawd, tego, co uznaje za słuszne. No i ty się będziesz z nią cały czas kłócił. W rezultacie tego wszystkiego będziesz czuł się facetem, który ma niską samoocenę, staje się nerwowy i no przede wszystkim nie czuje, że jest akceptowany przez dziewczynę, z którą się spotyka, a to już prowadzi do oczywiście często nerwicy i też takiego toksycznego uzależnienia od kobiety, która raz mówi, że chce z tobą być, a raz mówi, że odchodzi. Sami wiecie, jak to się kończy.
No i tutaj przechodzimy do kolejnego mechanizmu, który często stosują, który często wykorzystują kobiety narcystyczne na facetach. Raz ci mówią, że chcą się z tobą spotykać, że jesteście razem, a raz ci dziewczyna mówi, że odchodzi. Raz ci dziewczyna powiedziała, chcę z tobą być, a za tydzień idzie na imprezę. Kiedy ona doznaje tego typu huśtawki nastrojów, ty nigdy nie będziesz przy takiej kobiecie spokojny, szczęśliwy, a nawet z doświadczenia ci powiem, że będziesz się podświadomie czuł nerwowy, bo załóżmy, będziesz chciał się położyć spać po sytuacji, gdzie się z nią kłóciłeś i ty nie będziesz mógł zamknąć oczu, tylko będziesz wspominał tą sytuację z dzisiaj. No podświadomie się możesz budzić w nocy, zastanawiając się, czy ona się z kimś spotyka, bo jakby twoja podświadomość będzie wyczuwać, że coś jest nie tak i że ta kobieta ci nie mówi całej prawdy. Bardzo często kobiety narcystyczne robią to facetom. Z jednej strony mówią ci misiu, kochanie. Niektóre kobiety, które przecież zdradzają, potrafią wyznawać uczucia, w cudzysłowie uczucia, bo to jest tylko i wyłącznie gra aktorska, a w rzeczywistości za chwilę potrafią pójść do klubu, spotkać się z kolegą, bo nie czują się przy tobie seksualnie pobudzone. Także zwróć na to uwagę, jeśli kobieta często zmienia zdanie, raz ci powiedziała, że jesteście razem, za chwilę, że odchodzi, ona nie jest pewna, czy ma z tobą być i będzie podświadomie albo nieświadomie wywoływać w tobie taką huśtawkę nastrojów, uczuć, emocji i to wszystko, i właśnie to wszystko doprowadzi do tego, że będziesz miał gorszy nastrój. Możesz popadać w długotrwałe stany smutku, żalu, <laughs> pretensji wobec tej kobiety, wobec tej sytuacji, co cię wypali energetycznie, emocjonalnie, no i w konsekwencji może dojść do depresji. Tutaj niektórzy tacy ekstremalni kursanci, którzy się do mnie zgłaszają i byli tego typu oddziaływaniu poddawani przez lata z kobietą, no to oni mają stany już takie lękowe, depresyjne, a nawet myśli samobójcze, dlatego warto na to uważać i nie poddawaj się tego typu huśtawce emocji, która jest wywoływana przez kobietę. Jak ty zauważasz, że ona jest taka nie w porządku, raz się z tobą spotyka, raz nie odpisuje, po prostu przestań do niej w ogóle pisać, przestań się odzywać i zajmij się kobietą, która jest przewidywalna, uległa i gra w otwarte karty, bo ciężko jest być z kobietą, o której ciągle musisz myśleć, czy cię nie zdradzi, czy cię nie zostawi, czy nie spotka się z byłym facetem, po prostu dostaniesz szaleństwa. Dostaniesz szaleństwa, to mało powiedziane. Zachorujesz na manię prześladowczą i będziesz za nią chodził i będziesz ją ciągle sprawdzał, będziesz kontrolował jej wyjścia na miasto. To wszystko doprowadzi do tego, że przeinwestujesz relacje, no i w konsekwencji kobieta cię oleje, zostawi, ukarze. Tak to właśnie będzie wyglądać.
Co jeszcze kobiety robią, a co strasznie wypala facetów w relacjach? Bardzo często są nie w porządku, jeśli chodzi o spotkania z innymi facetami. Niejednokrotnie kobieta może się z tobą spotykać i poznać innego kolegę, z którym się spotyka i nawet ci o tym nie powie. Kobieta może mówić też o tym, że szuka związku, ale tak naprawdę to jest przykrywka, bo ona podświadomie się jeszcze nie wyszalała, przez ostatni rok chodziła do klubów, a tobie to mówi po to tylko, żeby się dobrze usprawiedliwić i żeby dobrze przy tobie wypaść. Więc ty musisz kontrolować to, co mówi dziewczyna. Musisz sprawdzić, czy ona ci mówi prawdę i czy w ogóle jest sens rozwijać tego typu znajomość, bo się może okazać, że tak naprawdę to wszystko, co ona mówi, to jest tylko przykrywka przed jej prawdziwymi intencjami. Kobiety bardzo często toksyczne, takie dysfunkcyjne, one używają sformułowań prawdziwy mężczyzna szanuje kobiety. Jakbyś był prawdziwym facetem, to byś mnie zawiózł dzisiaj na imprezę i byś mi pomógł, pożyczyłbyś mi te pieniądze. Gdybyś był prawdziwym facetem, to byś się ze mną nie kłócił o to, że spotkałem się ze swoim byłym. Jak ona używa tego typu argumentów, że z tobą coś jest nie w porządku, że w domyśle wolałaby innego faceta, to jednoznacznie pokazuje, że ona jest dysfunkcyjna, bo próbuje w tobie budować poczucie winy. Tak samo te teksty. Wiesz, prawdziwy facet to mniej pracuje dla swojej kobiety. Weekendy ma wolne dla swojej dziewczyny. Opuszcza mecz piłki nożnej, bo chce się spotykać ze swoją dziewczyną. Co te kobiety dalej robią facetom w związkach, to jest bardzo proste. Często jak się zwiążesz z taką kobietą, to potem ona przestaje mieć ochotę na seks. Oczywiście mówi ci, że to jest normalne, bo wasz związek dojrzał, jesteście dojrzali, jakby to miało jakiś wpływ. I jeszcze ci wciska kity odnośnie tego, że każdy związek tak wygląda, gdzie to jest oczywista nieprawda. Kobiety dysfunkcyjne często też mówią facetom, powinieneś być w związku, powinieneś mieć dziewczynę, w tym wieku powinieneś wziąć ślub. A jak ty jej powiesz, że nie chcesz, że nie chcesz dzieci, co oczywiście jest twoją indywidualną decyzją, kobieta ci powie, że jesteś niedojrzały i że w ogóle jak ty mogłeś jej coś takiego powiedzieć. Także uważaj na kobiety, które budują w tobie poczucie winy, bo to poczucie winy powoduje, że spada twoja samoocena i stajesz się łatwym facetem do kontroli, do manipulacji. No i wtedy tracisz pewność siebie i stopniowo osuwasz się w odmęty depresji. Warto z tego wyciągnąć mądrą lekcję. Za każdym razem, jak ci kobieta mówi, że nie jesteś facetem, który ją szanuje, Czy nie jesteś facetem, który jej się wymarzył, powiedz jej w takim razie odchodzę. Zobacz, czy ona cię będzie gonić, bo jak cię goni, to się może sama naprawić. Weź to pod uwagę, bo myślę, że warto to przemyśleć. Mam dla Ciebie dzisiaj naprawdę złą informację. Niestety tylko do dzisiaj cały kurs jak zwiększyć swoje poczucie wartości przy kobietach. 60% taniej, warto pobrać. Genialna wiedza, jak podnieść swoją samoocenę przy dziewczynach, w jaki sposób eksponować tą wysoką samoocenę, żeby kobiety same Cię zachęcały do rozmowy, do spotkań, do tego, żeby miło spędzać czas. Jest to narzędzie, które pozwoli Ci uniknąć manipulacji ze strony dziewczyny. Nauczysz się, co mówić kobietom, w jaki sposób, żeby odbierały Cię jako faceta, który ma wysokie mniemanie o sobie. Polecam, bo to działa. 60% taniej cały ten materiał do dzisiaj do północy. Jak jesteś facetem, który wyszedł z trudnej relacji, rozwodzisz się z żoną, rozbiła cię emocjonalnie, uczuciowo, nie potrafisz się odnaleźć teraz, utraciłeś pewność siebie, masz niską samoocenę siłą rzeczy, bo tak to wygląda, albo jesteś facetem, który się wychował w trudnej rodzinie alkoholowej, dysfunkcyjnej, to jest materiał, który pozwoli Ci odbudować siebie przy kobietach i dzięki temu będziesz naprawdę atrakcyjnym mężczyzną, który eksponuje wysoką wartość społeczną, eksponuje wysokie poczucie wartości i kobiety same się będą Tobą interesować. Zobacz, jak to wygląda. Tylko do dzisiaj do północy, 60% taniej cały ten kurs. Korzystaj, bo wieczorem kasuję tą stronę kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja. Korzystaj, masz tylko jedno życie.